Giga, giga, taki stary. Było napisane tylko, że mam je odblokować, ale nie było jakie. Wiesz, że Honka na live'ie o stringach gada? Co? To chyba pana dostanie. Ja pierd... Idę ją zaraz chyba uspokoić.
Nazwa ma nawiązywać do siły, z jaką działają środki z panem Mięśniakiem. Diverse. Różnorodny. Marka powstała w Gdańsku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Zagraniczna nazwa miała kojarzyć się z zachodnimi markami, co miało odróżnić ją od polskich kiepskich ubrań z lat dziewięćdziesiątych.
O!
New
Ukryć. Zakochał się chłopak bez pamięci. Czy Patrycja dała się przekonać?
Swędzenie skóry może być spowodowane grzybicą. Zapalenie s- Aha, o kurwa.
Niesamowicie jestem ciekawa, czy... <laughs> czy jest żona, czy nie.
Nie no dobrze wypadł, chyba będzie salamka masowana po programie.
No, papa, pa.
Siebie od razu.
To bym wyszła.
Nie no.
Nie no to co to za laska jest?
Uwaga, całuję. Chodź bliżej mnie, nie bój się dziewczyną. Mnie trochę.
Jezu, chłopaku, nie! Naprawdę nie, bo zaraz, e, serio, wyjdę.
Na siłę naprawdę próbuję ją zbliżyć do siebie.
Spodnie masz fajne, tylko łypię czasem wzrokiem.
To nie było na miejscu.
Cipej, Cipej ogląda, kurwa, co za wariat.
Widzę, że na chwilę obecną wszystko jest na miejscu.
Dobrze, że jej ręki tam jeszcze nie włoży.
<laughs> dwadzieścia trzy dolary, nie odrobię się nigdy. O kur... Ej, nie chciałem. Bo ja chciałem dobić jeszcze tego typa na glebie, ale pies się na mnie rzucił.
Rozumiecie? Pierdol się!
A na drodze do celu spotka ich wiele niepowodzeń.
Czemu się nie odzywam, bo kurwa słucham, debilu.
Jeśli
Meksyku. Mexico! Jurito! To jest dobre z nachosem.
A kiełbaska?
Robię parę stów, razy parę stów. Ups.
Goły chłopiec z niezłą pała, mam niezłą pałę może z pięćdziesiąt metrów, a ty ile i wisi ci kutas dziesięć złotych.
Dziękuję bardzo, goły chłopiec z wielkim chujem. Ja mam cipę.
Dobra, no problem.
Czekaj, ja ci dam gumę.
Ja Sylwkowi nie pozwoliłam się całować.
Co?
Ale to czy...
Całujemy się?
Ale y, chcesz się przelizać, czy...
Co zrobisz?
<laughs>
Dobra,
O kurwa.
Otwarty. Przejebał sobie.
Co ona przeklnęła?
Sobie pokój już wynajmuję.
Ale wkurwiona siedzi, co?
Jak?
Wydrapie mi.
Za jedenaście złotych.
Już swoją panią?
I wyraziła swoje zdanie dosyć dosadnie. Zuzia jest charakterna o swojej pani.
I ja pierdolę.
Chyba twój pies mnie nie polubił. Co to jest? Czyje?
No, no rajstopy, no.
Tak, to się zgadza. A czyje?
Sylwester naważył sobie piwa i...
Nie no kur... <laughs> Dzieci. Dzieci to jak może będę miał dziesięć baniek, kurwa, na koncie i... Nic już nie będę robić. Będzie dziecko wkurwiać, to wezmę nianię, żeby przewijała, <laughs> wylizywała dupę, kurwa, temu dziecku. Nie wiem, co jeszcze. No nie wyobrażam siebie.